Co to było? On do przodu tym strzelał. Widzieliście? Jak on tak w kogoś tym strzelił? To by było po nim. Spadnie to nie tam, tylko jakoś spadło. Ale... Sama zaprosiłem. Okej, boss pokonany. To bardzo proste. Bo to jest normal.
Trzymamy do siódmej.
Mama! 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 Nikolas to jest po... Nie?
Nie.
Nie? Lol. Nie wiedziałem.
Tak jak u nas Nikodem.
Co?
Tak jak u nas Nikodem, to jest Nikola.
A, co ja to? Leży. Świetnie. Chyba sobie za niedługo pogram zwykłym naukowcem. On dużo zadaje strasznie. Lecimy. Wszystkie don kukurydzy w ogóle teraz dopiero to zauważyłem. Świetnie, słonecznik. No.
Ale was poklepię. Turu, turu. Ty mi tu dodałeś. Ty również. Ty również. Ty również. Kto jeszcze? Ty również. Kapum. Porobione. Kuba coś robi pewnie. Cóż, niemożliwe, żebym tak długo nie wbijał na imprezę. Podwórko może jeszcze raz zaproszę, bo nie widział. Wiadomo, dobra. Wykrzyknik przez punkty kontrolne. Stary Janusz, kurde, to ja lecę. Pykam. Jest, mam punkt kontrolny. Lol. Pyk. Cześć. Pyk. Pyk, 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 pyk. Kurczę. Idź mi stąd, słonecznik. Idź mi stąd, idź mi, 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 idź mi stąd. Okej, dzięki, mam tutaj punkty kontrolne. A teraz was tu rozglebię. Nikola spada na ziemię. A Mirago pada na ziemię.
Nie wiem, ja sobie z Marcelem rozmawiam. Cześć, Marcel.
Cześć.
Ja sobie gram w bitwę o teren.
A jestem w operacji i będę w Yetiego za niedługo grał. I nagrywam tak ogólnie.
Kogo?
Tak ogólnie to nagrywam.
Nie, mama, mama, czekaj. Okej, cześć.
A co, gdzie ty?
Nie.
A co ty masz teraz zrobić? Że już cześć.
Nie, w sensie chodzi o to, że że tata ani mamy nie ma w domu, a i po prostu każą mi otworzyć drzwi.
A. A.
I cześć.
A. Proszę. Potem myślałem, że do mnie przyszedł na imprezę i wyszedł. Cześć. Takie coś. Nie, chyba coś mi źle spadnie to masło. Nie, dobrze, ale i tak nic nie zrobi. Dawaj nagrywamy oboje live'y.
No. Znaczy mama mówiła, żebym sobie zrobił króciutką przerwę. Na takie dwadzieścia minut. A ja minutę temu włączyłem.
Mhm. O nie. Ziomeczki. Uhuhu. Zen Sensei.
Co to za impuls na mnie? Pięć żołnierzy.
Zen Sensei, kurde. Zen Sensei.
Na jakim trybie grasz?
Operacje ogrodowe.
Na jakiej mapie?
Lądowanie na Księżycu po raz kolejny.
Aha.
Ten zagadz...
Wiesz, jakiego ja faila zaliczyłem?
No.
Była ostatnia sekunda i zombie nam przyjęły.
Ty, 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 ty.
A słabo mi dość idzie.
Kurczę, no. Chyba tu masłem go obrócę.
Którą ja mam rangę? Czemu ja mam dopiero pierwszą rangę?
Okej, level dziewiąty.
Ej, za co mi się rangi dostaje?
No za poziomy na postaciach.
Aha. A, bo ja mam słabo, słabo, mam tylko jedną na mistrzostwo.
Okej, boss pokonany. Teraz czas na drugiego.
No i drugi level.
Ale teraz porobiliśmy. Okej, drugi boss pokonany. Teraz czas na trzeciego.
Portal oni zrobili.
Ostatni boss. Fajnie, że się trafiły trzy.
Ale to, że się trafiły trzy, co?
Trzy ten senseje.
Nie, nienawidzę wskrzeszania botów.
Ale...
Nie, już wskrzeszają, już została ostatnia nawet pół sekundy, a oni se odchodzą, co nie?
No.
To jest, się robi już nudne.
To jest w ogóle porąbane, że one mogą... One trochę cheatują, bo one... Gracze nie mogą odchodzić, w ogóle chodzić jak wskrzeszają, a oni mogą.
Tak? Cześć.
No znowu zrobiłem taką akcję.
W ogóle wiesz, jakie jest zamieszanie przed komunią w moim domu?
Nie wiem.
Boże, co chwilę gdzieś wychodzą po jakieś krzesła czy coś w tym stylu.
A,
Mama jeszcze do komunii poszła.
znam to.
Boże. <laughs> Mama jeszcze do, do kościoła po coś e, poszła.
Boss pokonany i jeszcze ostatnia. Pokonany.
Więc w domu teraz nudzę się. Jeszcze lekcji nie odrobiłem tak w ogóle.
No szkoda, że plusa nie masz, to byś bez jakbyś miał plusa, to byś się nie nudził.
Znaczy, no wiem, wiem. Wiesz co, zrobię sobie na szybko. Eee, tylko z, teraz muszę przypisać jedną rzecz.
Okej.
Cześć, Tysi? Nieźle.
Sobie wbijam tutaj.
Gdzie tu jestem? Eee, aha, tu.
W strefie graczy, w strefie graczy, w strefie. Ziomeczki, liczę, żeby nam się trafiły O P gracze. Na Yetim. Tam zależy, bo jak Nikolas wyjdzie, to może z nim pogram.
A w Yetiego grasz?
Nie, jeszcze nie.
Ale będziesz grał, tak?
Tak. Nagrywam live'a jak coś.
Ale ty, ile mu H P wtedy zostało, Boże.
No, pamiętam to. Boże.
To jest niefart trzeciego stopnia.
Słabe to było. O nie. What?
A, ta, a tam w domu wiesz, jakie są głupie.
Czekaj, ile kasy za taką krótką grę. Pewnie mało. Rośliny w lądowaniu na Księżycu.
Ile grałeś?
Gwiazdki trzy.
Ty w ogóle to nagrywasz?
Tak. O, czternaście tysięcy, nieźle. Uiu. A, wyszedł od razu. Tylko gdzie mnie teraz tepnie? Wiesz co, to w sumie e, tak nie ma, że tylko tobie się szybko podwórko ładuje. Mi teraz bardzo szybko się też ładuje. Już się załadowało.
No i będzie smokus. Fajnie mi się nim gra.
Okej, tracę na połączenie, zakończoną sesję gry. Ziomeczki, ja tym razem idę do Yetiego. Yy, jeden dzień został Yetiego. Mam nadzieję, że się uda. I tyle.
Ej, jesteś gotowy na komunię?
Ta, bardzo się cieszę.
Ja boję się, się, ja boję się, że coś zepsuję.
Czyli? Co byś miał zepsuć? No nie rozumiem trochę. O co ci chodzi?
W sensie... Dobra, nieważne, nieważne. Nie, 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 tylko nie chomper. To jest zwyczajnie do zwykłej dwójki.
To to Disco Chomper jest? Czy kto to jest? Lodowy cytryn, a nie Disco Chomper, proszę.
Przejmujemy tu.
O, jeny, oczekiwanie.
I jacy gracze ci się trafiły?
Nie wiem, jeszcze sprawdzam.
Trafili?
O Boże, słabiacy. Co? Ja, wy...
Które rangi?
ja wychodzę, bo to są słabe rangi. Ja teraz będę poszukiwał najlepszych rang.
Jakie na przykład rangi tam się tobie trafiły?
No, be, nawet nie bez tabliczki, więc to, to nie, nie ma sensu.
Czyli gorsz, gorsza ode mnie?
No, dobrze.
Czy lepsza? O Boże, jak można mieć gorszą rangę ode mnie?
No nie, znowu.
Nie. Skacz, skacz.
Eee, kolejny raz.
Nie.
Może jak będą O P gracze zagramy, bo na razie to tylko poszukuję graczy i ewentualnie jak coś się znajdzie.
Bo ze słabymi graczami nie da się grać w ogóle.
No przegram, ja wiem, że przegram ze słabymi, bo sam taki dobry aż to nie jestem.
Co za, za gracze tym razem?
No ale jesteś dobry dlatego, że masz dobrą rangę.
A, to już się zaczęło. I... No spróbuję grać, chociaż i tak słabe rangi. A, Jezus Maria, nienawidzę.
Ale tym razem lepsze rangi ode mnie?
No nie wiem, czekaj. No, trochę tak. A jedna jest gorsza.
Okej. Jakbyś zobaczył je, jego postacie, to już byś był przekonany.
No to gra zwykły kukurydz, słonecznik.
Zwykły?
<laughs> Leczą się. Dobra, i król Yeti. Co oni będą robić? Ja już mam koniec życia, koniec nerwów i mamy... Oni na razie go nie atakują.
A ty ro robisz teraz zwykły odcinek czy live'a?
Ty, oni to może... Live'a. Y, oni to może ogarną. Coś, coś tam jeszcze wali go, ale nie wiem co.
To, by, to dzień dobry, dzień dobry.
Nie wiem, co go tam wali dokładnie. Nie no, walą go. Ale dobra, jeszcze się nie spinam, tak? Zacznę się spinać, jak oni nie będą nic tu niszczyć. Zaczyna tańczyć. Co on wyprawia? To już jest standardowy komunikat. Dobra, już to wszystko zostawiam.
Boże, jakie to jest proste. Mam przeczucie, że to jest tryb łatwy. Ja gram na normalu, a to jest easy dla mnie.
No to sobie zmień poziom trudności.
Tyl, tylko, ra, tylko raz mnie zabili. A to teraz przejmujemy trzecią bazę. To, to jest mój rekord.
Tak, pyk.
Wszyscy, tylko nie Chomper. A nie, to był Fiction.
Gdzie jest kolejny? Tam jest, kurde. O Boże.
Jak ja kocham grać Impem. Jaka jest twoja ulubiona postać dla zombie?
Super mózg. Zaszkodzono królowi.
Moja Imp. A pamiętasz, że kiedyś cały czas grałem tym e, supermózgiem?
No. O nie, znowu mnie bije.
To było głupie. Supermózg jest dobry, ale nie aż tak dobry, jak wtedy mówiłem.
O Boże, Yeti się zbadżył przez chwilę. Uuu, pół H P ma.
Ale jak Yeti?
No ten zwyczajny.
Aha, to dobrze, to szkoda.
Ten nie był. Ale dobrze, bo go już zabiłem. Pokonany. O Boże, jacy słabiacy. Wszyscy ży- y, nie żyją, tylko ja.
Aha. No i znowu mnie zabili. No Jezus. Nie spodziewałem się tego.
To jest lepszy, ja czy Maciek?
W co?
G W.
Ja mam czegoś takiego jak G W.
Co?
Nie ma czegoś takiego jak G W.
Może G W dwa.
Zobaczymy, co się będzie działo, ziomeczki. Nie wiem, ty. Co oni robią? Jak on może się tak leczyć dziwnie? Ty. Ty. Ty, ty, ty. Błazen. Ciekawe, co oni będą robili. Ty. Jak już...
Błazen jest prosty do pokonania.
Jak nie będą w tym stali, to ja już stąd wychodzę, bo wiem, że wiem, że będzie źle.
Jak nie będą w czym stali?
No w moim kółku. Czekaj, jeszcze go nawet nie zabiłem, a już narzekam. No zabijaj się. Jak, ile mam ma życia?
Nie, odwrót, nie!
Chodźcie do mnie! Panowie!
Czyli nie ogarniają, zgadłem?
Nie, czekaj, jeszcze nic się nie dzieje. No dobra, i chodź tu członecznik i dobra, dwóch. O Boże, chodź Yeti tu! No durny Yeti!
Marcel, Marcel!
Co?
U spowiedzi byłeś!
No co?
Przy krak będzie mi tu.
Się nie ciskam do ciebie. Tylko ty do mnie. Prędzej.
Nie! Co to jest?
Nuby.
Ogarniają?
Nie.
To wychodzisz, tak?
Mhm.
Masz tak, że nie da się grać z nubami takimi jak ja.
Tak.
Tu, tu, ru, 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 ru.